Jak interesujące, że przez całe życie uczą nas, żebyśmy byli mili dla wszystkich. Ale czy to zawsze mądra rada w każdej sytuacji życiowej? Doświadczenia pokazują, że w starszym wieku być może ważniejsze niż kiedykolwiek jest wybieranie, na kogo marnujemy swoją energię. Po sześćdziesiątce już nie musisz nikomu dogadzać. To ten etap życia, kiedy w końcu możesz być całkowicie szczery wobec siebie i innych. A jednak wielu z nas ma problem z mówieniem nie, gdy ktoś próbuje nadużyć naszej życzliwości. W dzisiejszym filmie opowiemy o ludziach, z którymi relacje często stają się toksyczne w starszym wieku. Nie chodzi o to, żeby być nieuprzejmym czy wrogim. Raczej o to, żeby nauczyć się chronić swoje psychiczne granice, żeby swoją siłę życiową móc poświęcić na to, co naprawdę ważne. Z wiekiem rola naszych relacji społecznych się przekształca. To, co wcześniej może łatwo znosiliśmy lub ignorowaliśmy, teraz może stanowić znaczące obciążenie w codziennym życiu. Nie bez przyczyny badania psychologiczne wykazały, że dobrostan emocjonalny osób po sześćdziesiątce ściśle wiąże się z tym, na ile są w stanie świadomie zarządzać swoimi osobistymi relacjami. Dotyczy to szczególnie okresu po przejściu na emeryturę, gdy inne obszary życia, jak na przykład praca, już nie dają ram i dystansu od pewnych ludzkich relacji. Na własnych historiach i doświadczeniach innych pokażę, od jakich ludzi warto trzymać dystans, jeśli chcesz zachować wewnętrzny spokój. To niełatwa lekcja, ale niezbędna do stworzenia spokoju w starszym wieku. Wszystkie doświadczenia i przykłady czerpałem z rzeczywistych przeżyć, choć oczywiście zmieniłem imiona dla ochrony praw osobistych. Moim celem nie jest oskarżanie czy etykietowanie, ale pomoc w rozpoznaniu tych wzorców relacyjnych, które długoterminowo mogą być szkodliwe. Pierwszy typ, od którego warto trzymać dystans, to wieczna ofiara. Każdy zna taką osobę. Nic nie jest dla nich wystarczająco dobre, zawsze im się dzieje najgorzej i jakoś w każdej rozmowie potrafią sprowadzić temat na swoje problemy. Lata temu miałem sąsiadkę, Katarzynę, która mistrzowsko uprawiała tę sztukę. Ilekroć się spotykaliśmy, lał się z niej potok narzekań. Jeśli przynosiłem jej ciasto, to akurat był taki rodzaj, od którego jej duszno. Jeśli zapraszałem na kawę, to akurat była na diecie. Jeśli nie zapraszałem, to ją zaniedbywałem. Pamiętam, raz zoperowano mi kolano i przez dni ledwo mogłem się poruszać. Zadzwoniłem, że niestety muszę odwołać wspólny plan, a ona zaczęła długi monolog o tym, że jej jest o wiele gorzej, bo ją już od trzydziestu lat boli kręgosłup. Wtedy dotarło do mnie, że ta relacja tylko wysysa moją energię, ale nic nie daje w zamian. Wspólną cechą ludzi odgrywających rolę ofiary jest to, że ciągle obwiniają zewnętrzne czynniki za swoje problemy. Nigdy to nie ich wina, zawsze ktoś inny lub okoliczności. Ich charakterystyczne zdania to: ze mną zawsze się to dzieje, mnie nigdy nic się nie udaje, ja zawsze cierpię, widzisz, znowu mnie krzywdzą.
Jeśli te zdania brzmią znajomo, to prawdopodobnie ty też spotkałeś już taką osobę. Jednym z najbardziej wymownych znaków jest to, że ludzie będący w roli ofiary nie potrafią cieszyć się sukcesami innych. Jeśli opowiesz im, jak świetnie poszła ci praca w ogrodzie, czy jak bardzo cieszyłeś się z ostatniego rodzinnego spotkania, natychmiast przechodzą do kontrataku. W ich ogrodzie wszystko uschło, albo ich rodzina nigdy ich nie odwiedza. Jakby byli w zawodach, komu gorzej, i za wszelką cenę chcą wygrać w tej negatywnej rywalizacji. Tacy ludzie ciągle żądają naszej uwagi i wsparcia, ale to jest studnia bez dna, której nigdy nie da się napełnić. W starszym wieku mogą być szczególnie niebezpieczni, bo skłonni są wykorzystywać naszą chęć pomocy. Zwracaj uwagę na znaki. Jeśli po rozmowie czujesz się bardziej zmęczony niż wcześniej lub jeśli regularnie myślisz, żeby tylko nie musieć się z tą osobą spotykać, czas wyznaczyć granice. Nie musisz dramatycznie zrywać relacji, po prostu ogranicz wspólnie spędzany czas i nie czuj się z tego powodu winny. Z czasem przekonasz się, że więcej energii zostaje ci na te relacje, które naprawdę wzbogacają twoje życie. Badania specjalizujące się w wieku senioralnym jednoznacznie wykazały, że dla zdrowia psychicznego w starszym wieku niezwykle ważne jest pielęgnowanie pozytywnych relacji społecznych. Nasz mózg w starszym wieku jest bardziej wrażliwy na wpływy emocjonalne, szczególnie negatywne. To nasze dziedzictwo ewolucyjne. Mózg lepiej zwraca uwagę na zagrożenia niż na pozytywne sygnały. Właśnie dlatego musimy świadomie dążyć do tego, żeby trzymać dystans od tych, którzy otaczają nas stałą negatywnością. W starszym wieku szczególnie ważne jest, żebyś nauczył się radzić z takimi sytuacjami. Możesz mówić na przykład, przykro mi, że to przeżywasz, ale teraz nie mogę poświęcić więcej energii na ten problem. Albo po prostu, rozumiem, że jesteś w trudnej sytuacji, ale teraz porozmawiajmy też o czymś innym. Nie bój się powiedzieć tego, co jest dobre również dla ciebie. Nasze życie jest skończone, a w starszym wieku szczególnie ważne jest, żeby nasz czas i energię poświęcać takim ludziom, przy których się ładujemy, a nie rozładowujemy. Drugi typ ludzi, z którymi warto być ostrożnym, to manipulator. To ci, którzy subtelnie, niemal niezauważalnie nakłaniają człowieka do rzeczy, których sam by nie zrobił. Szczególnie niebezpieczni są w starszym wieku, gdy wielu z nas bardziej wrażliwie reaguje na wywoływanie poczucia winy czy pochlebstwa. Kiedyś, gdy jeszcze uczyłem, miałem koleżankę, Małgorzatę, która zawsze wiedziała, jak osiągnąć to, czego chce. Jeśli chciała zrzucić na mnie dodatkową pracę, najpierw długo mnie chwaliła, potem wspominała, jak bardzo jest przeciążona, w końcu niemal mimochodem prosiła, żebym pomógł jej w małym zadaniu. To małe zadanie oczywiście zazwyczaj zajmowało godziny. Jeśli mówiłem nie, natychmiast przychodziło wywoływanie poczucia winy, myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. O, nie szkodzi, jakoś poradzę sobie sama.
Manipulatorzy to mistrzowie szantażu emocjonalnego. Dokładnie wiedzą, jak grać na naszych strunach, czyli jak wywoływać te uczucia, na które jesteśmy najbardziej wrażliwi. W starszym wieku wielu z nas boi się, że stanie się ciężarem dla innych lub że się osamiętni. Manipulatorzy dokładnie na te lęki grają. Mogą mówić, ty jesteś jedyną osobą, która mnie rozumie, lub nikt inny by mi w tym nie pomógł. Tym samym wzbudzają w tobie uczucie, że jesteś jedynym rozwiązaniem ich problemów. Naprawdę niebezpieczni manipulatorzy potrafią tak pokierować całym zdaniem czy rozmową, że w końcu myślisz, że to był twój pomysł, żeby zrobić to, czego w rzeczywistości oni od ciebie chcieli. Na przykład wnuk, który ciągle pożycza pieniądze, ale nigdy ich nie oddaje, może powiedzieć, tak się cieszę, że mam takiego wspaniałomyślnego dziadka, który zawsze pomaga w trudnych sytuacjach. Tym samym już z góry wpają ci, że pomaganie to twoja rola, a jeśli nie dasz pieniędzy, to nie odpowiadasz temu obrazowi. Przez lata pozwalałem, żeby mną manipulowano, zanim w końcu rozpoznałem ten wzorzec. W starszym wieku manipulatorzy często wykorzystują naszą samotność czy niepewność. Kluczem jest rozpoznanie ich charakterystycznych zdań. Jeśli ktoś ciągle mówi, jeśli naprawdę chciałbyś, to zrobiłbyś to dla mnie, lub tylko na ciebie mogę liczyć, czy nikt inny mi nie pomaga, to znak ostrzegawczy. Naucz się stanowczo, ale miło mówić nie, bez długich tłumaczeń. Przypominaj sobie, że prawdziwa przyjaźń opiera się na wzajemnym szacunku, nie na manipulacji. Przydatną metodą wobec manipulatorów jest prośba o czas. Zamiast odpowiadać natychmiast, możesz powiedzieć, muszę to przemyśleć i wrócę do tego później. To daje czas, żeby zastanowić się, czy naprawdę chcesz wyświadczyć tę przysługę, czy tylko pod wpływem manipulacji czujesz się do tego zobowiązany. Uwierz mi, im starszy jesteś, tym ważniejsze jest, żeby swój czas i energię poświęcać na rzeczy, które są naprawdę dla ciebie ważne, a nie na spełnianie oczekiwań innych. Warto też uświadomić sobie, że manipulatorzy zazwyczaj mają niską samoocenę. Zamiast komunikować się szczerze i ryzykować odrzucenie, uciekają się do manipulacji. To ich nie usprawiedliwia, ale może pomóc zrozumieć ich zachowanie. Jeśli rozpoznasz, że ktoś manipuluje, możesz spróbować rozpocząć szczerą, bezpośrednią komunikację. Chciałbym, żebyś szczerze powiedział, czego potrzebujesz, zamiast chodzić wokół tematu. Albo wolę bezpośrednią komunikację, powiedz otwarcie, czego chcesz. Czasami to może pomóc przełamać manipulacyjny wzorzec zachowania. Trzeci typ, od którego lepiej trzymać dystans, to wieczny krytyk.
To ludzie, którzy nigdy nie są zadowoleni z niczego i ciągle robią uwagi na temat wszystkiego i wszystkich, włącznie z tobą. Z przyjacielem, Józefem, pięć lat temu zaczęliśmy regularnie chodzić do klubu seniora. Na początku dobrze się czuliśmy, ale szybko zwróciliśmy uwagę, że jeden z członków klubu, Stefan, ciągle wszystko krytykuje. Ciasto było za słodkie lub nie dość słodkie, kawa za mocna lub za słaba, sala za zimna lub za ciepła. Ale nie tylko środowisko krytykował, ale też ludzi. Czepiał się mojego ubrania, fryzury, tego, jak mówię czy jem. Pamiętam, raz z wielką radością opowiadałem, że odwiedzili mnie wnukowie, a on tylko powiedział, na pewno tylko dla twoich pieniędzy. Tacy młodzi już nie odwiedzają starców z miłości. Świat wiecznych krytyków jest czarno-biały. Dla nich nic nie jest wystarczająco dobre. Wszystko jest albo doskonałe, albo całkowicie złe. Ten rodzaj sztywnego myślenia często może wynikać z dziecięcych doświadczeń, gdy oni sami byli poddani surowej krytyce. Teraz przekazują to samo zachowanie jak niechciane dziedzictwo. Oczywiście to ich nie usprawiedliwia, ale może pomóc zrozumieć ich zachowanie. Szczególnie niebezpieczni są tacy krytycy, którzy dokładnie wiedzą, gdzie boli najbardziej. Znają twoje niepewności i dokładnie tam atakują. W starszym wieku wielu z nas zmaga się ze zmieniającym się wyglądem, stanem zdrowia czy właśnie z życiem emeryckim. Jeśli ktoś ciągle dotyka swoją krytyką tych wrażliwych punktów, może to być niezwykle destrukcyjne. Zauważyłem, że wieczni krytycy zazwyczaj są również niezwykle surowi wobec siebie. Dążą do perfekcji, a ponieważ jest to niemożliwe do osiągnięcia, żyją w ciągłej frustracji. Ta frustracja rzutuje się potem również na ich otoczenie. Zrozumienie tego nie oznacza, że musisz znosić ich zachowanie, ale może pomóc zachować dystans i mniej osobiście traktować ich krytykę. Przy takich ludziach powoli, ale pewnie pogarszają się twoja samoocena. W starszym wieku, kiedy i tak często zmagamy się z akceptacją zmian związanych ze starzeniem się, szczególnie destrukcyjny może być taki wpływ. Nie pozwalaj, żeby ktokolwiek ciągle cię krytykował. Jeśli ktoś ciągle szuka twoich błędów, to nie jest konstruktywna krytyka, ale toksyczne zachowanie. Im bardziej się starzejemy, tym ważniejsze jest, żeby otaczać się ludźmi, którzy nas cenią i akceptują takimi, jacy jesteśmy. Możesz rozwijać swoją odporność na krytykę. Gdy ktoś cię krytykuje, żądaj sobie kilka pytań. Czy ta krytyka jest prawdziwa? Czy jest dla mnie przydatna? Czy osoba krytykująca zawsze taka jest, czy tylko ma zły dzień? Jeśli zdecydujesz, że krytyka nie jest konstruktywna, możesz nauczyć się ją odpuszczać. Pamiętaj, że jako osoba po sześćdziesiątce masz już ogromne doświadczenie i masz prawo żyć według własnego systemu wartości, a nie według oczekiwań innych. Przydatną strategią może być też reagowanie z humorem, choć nie każdemu to odpowiada.
Gdy ktoś cię krytykuje, możesz spróbować lekkiej, zabawnej uwagi, która przerwie negatywną spiralę. Na przykład, jeśli ktoś krytykuje twoje ubranie, możesz powiedzieć: dziękuję za uwagę, ale stanowisko redaktora mody w moim życiu jest już obsadzone. Albo po prostu, tak, moda to nie moja mocna strona, ale życie jest za krótkie, żeby się tym denerwować. Ten rodzaj odpowiedzi nie jest konfrontacyjny, a jednocześnie daje zdecydowany sygnał, że nie bierzesz krytyki do siebie. Czwarty typ ludzi, od których warto trzymać się z daleka, to wampir energetyczny. To ci, którzy dosłownie wysysają twoją siłę życiową. Po każdej rozmowie, każdym spotkaniu czujesz się przy nich wyczerpany, opróżniony. Lata temu uczestniczyłem w kursie komputerowym dla seniorów, gdzie poznałem Ewę. Na początku była sympatyczna, ale szybko zauważyłem, że po każdym naszym spotkaniu czuję się szczególnie zmęczony. Ciągle mówiła, niezwykle intensywnie, bez przerwy i nigdy nie słuchała tego, co mówię. Jeśli zacząłem coś opowiadać, natychmiast przejmowała. Piąty, ostatni typ, od którego lepiej trzymać dystans w starszym wieku, to człowiek obrażalski. To ci, którzy we wszystkim widzą osobisty atak i z powodu najmniejszej urojonej krzywdy potrafią się gniewać przez dni lub tygodnie. Moja dawna przyjaciółka, Elżbieta, taka była. Jeśli nie oddzwoniłem natychmiast, jeśli odwołałem spotkanie z powodu choroby lub jeśli w rozmowie przypadkowo jej przerwałem, natychmiast się obrażała. Następowały długie, napięte milczenia i zawsze to ja musiałem przepraszać, nawet gdy nie czułem, że popełniłem błąd. W starszym wieku szczególnie obciążająca może być taka relacja, bo stanowi ciągłe źródło stresu. Nigdy nie wiesz, kiedy znowu nadepniesz na minę, a to trzyma cię w ciągłym napięciu. W relacji z ludźmi obrażalskimi często możesz czuć się, jakbyś chodził po skorupkach jaj. Ta ciągła ostrożność jest niezwykle wyczerpująca i pochłania energię, którą mógłbyś przeznaczyć na cenniejsze rzeczy. Naucz się rozróżniać prawdziwe krzywdy od nadwrażliwości. Jeśli ktoś regularnie i nieproporcjonalnie reaguje na małe nieporozumienia, to nie twoja odpowiedzialność. To nie twoja sprawa ciągłe zarządzanie emocjonalnymi reakcjami innych. W starszym wieku szczególnie ważne jest, żeby swoją energię poświęcać na własne dobro i na te relacje, które są wzajemnie wzbogacające. Jeśli zdecydujesz, że nadal chcesz utrzymać kontakt z osobą obrażalską, znajdź sposób, żeby emocjonalnie zdystansować się od jej reakcji. Przypominaj sobie, że jej przesadne reakcje nie dotyczą ciebie, ale jej wewnętrznych niepewności. Widzę, że doszliśmy już do końca tego filmu, ale historia tutaj się nie kończy.
Bo nauczenie się rozpoznawania tych typów ludzi to tylko pierwszy krok. W następnym filmie opowiem o tym, jak budować taką sieć relacji w starszym wieku, która naprawdę wspiera i wzbogaca. Bo nie tylko liczy się to, od kogo się oddalasz, ale też to, do kogo się zbliżasz. W opisie filmu znajdziesz link do prostej ankiety, która pomoże ocenić, na ile zdrowe są Twoje relacje i gdzie warto wprowadzić zmiany. Na podstawie dotychczasowych doświadczeń mogę powiedzieć, że po sześćdziesiątce do moich najlepszych decyzji należało to, że nauczyłem się mówić nie tym, którzy mnie ciągnęli w dół i więcej czasu poświęcałem tym, przy których dobrze się czułem. Nie zapominaj, nigdy nie jest za późno na zmiany. Możesz zacząć nawet dzisiaj. I uwierz mi, twój spokój ducha jest wart tej zmiany.